Urząd Miejski w Gnieźnie zamierza przeprowadzić kursy języka polskiego dla uchodźców wojennych z Ukrainy, którzy zamieszkali w naszym mieście. W tym celu magistrat poszukuje nauczycieli, którzy mogliby sprostać temu zadaniu.
Myśląc znowu o tym, aby te osoby, które do nas przyjechały, mogły w jak najszybszym czasie rozpocząć pracę, a wiadomo, że praca również wiąże się z tym, żebyśmy, że trzeba się komunikować. Najczęściej pewnie będzie to praca gdzieś tam w usługach, a więc praca w bezpośrednim kontakcie z drugim, drugą osobą, z klientem, a więc tutaj potrzebny jest też, potrzebna jest też znajomość języka polskiego, przynajmniej taka komunikacyjna, więc chcemy też taki kurs rozpocząć. W związku z tym poszukujemy osób, które są w stanie nam pomóc i poprowadzić takie lekcje, a więc znają język polski i ukraiński, bądź też no, język angielski i polski, po to, aby, aby no, są, byłyby te osoby przygotowane również do nauczania, prowadzenia nauki języka. No, ma, w tej chwili zgłosiło się sto sześćdziesiąt osób, a więc no, jest to duża grupa osób. Żeby efektywnie uczyć tego języka, musielibyśmy ich pewnie podzielić na takie grupy piętnastoosobowe, a więc jest to duża, duża ilość grup, a więc no, nie możemy zrobić tego jedną czy dwoma osobami, bo to też w tym tygodniu jakby pracy trzeba gdzieś to rozłożyć, a więc mamy już pierwsze zgłoszenia, mamy dwie osoby, ale to jest wciąż mało, więc bardzo prosimy, jeżeli są takie osoby, które podjęłyby się tego zadania, o zgłoszenie się do rzecznika Urzędu Miasta Gniezna, więc albo mailowo na adres rzecznik małpa gniezno kropka e u, bądź telefonicznie sześćdziesiąt jeden cztery dwa sześć zero cztery trzydzieści pięć.
Pierwszy z takich kursów już ruszył i jest prowadzony w hotelu Lech, gdzie ulokowano pierwszych uchodźców z Ukrainy.